To Berek. Serdecznie witam i o zdrówieńko pytam, jak się macie? Myślę, że super, bo i ja mam się super. Buzie uśmiechnięte od ucha do ucha, choć pomimo dzisiaj miałem pecha, a dzisiaj jest czwartek, dwudziesty siódmy luty. Słuchajcie, nagrywałem fajny film i nie nagrałem głosu. Nie włączyłem, coś źle zrobiłem. No taki już Chezjusz jest. Coś mu zawsze od czasu do czasu musi e, się przyda- przytrafić. A chcę wam pokazać urywki tego filmu, co to się działo, chociaż będę komentował to w trakcie montażu tego filmu. E, o co chodzi? Bo dzisiaj e, pobrałem taką specjalną modyfikację i dołączyłem ją, to jest Netheru. Ja tutaj na zdjęciu ją mam z rzutu ekranu i tu ją dołączę i pokażę, co to takiego. O, ta górna modyfikacja. To właśnie dzisiaj się mi udało ją pobrać za darmo. Może nie wiem, może to jest tylko okres taki, czy co, ale jeżeli gracie w Minecraft Windows czy Bedrock, jak to mówią, to może jeszcze jest do pobrania za darmo. To jest modyfikacja prawdopodobnie Netheru. No i cuda tam się mi działy. I co tam było, to ja tylko chociaż takie urywki pokażę, wiecie? O, moja walka e, ze slajmami. No, parę kul żem za, zarobił. Często gęsto tu bywają. Moja pierwsza potyczka. No tak, dobierałem się do złota, no to musiałem walczyć o nie, no nie. Ojej, burza neterowa.
Creeper to modyfikacja Realiscraft. Tego neteroluda po raz pierwszy widzę. Nie wiem, co to jest. A te dwie kreski u góry to też nie wiem, co to jest. Muszę poczytać objaśnienia do tej modyfikacji. A co to za dziwne zjawisko? Nie wiem, pierwszy raz to widzę. A to co takiego? Nie wiem, co to jest.
Co te okręgi oznaczają? Nie wiem. To jest modyfikacja właśnie tej, co pokazywałem. Nie Realism Craft. Realism Craft to ma burze, takie rzeczy, te duchy latające. Nie wiem, co to jest. Czyżby to Bastin jest? Obadamy to. A to co to takiego? Co to za kwiat, czy co?
O jeny, ale sobie nagrabiłem. To chyba klasyka. Co to za dziwne odgłosy? Muszę to popatrzeć, co to jest.
Co to za odgłosy jakieś? Nie wiem. Nigdy takich tutaj nie słyszałem. A to co za czort? No nie wiem.
Gdybym był na poziomie trudnym, to pewnie bym tu zginął. A że jestem na poziomie normalnym, to jakoś się udało. Wreszcie widzę wyjście do domu. <laughs> Słuchajcie, następnym razem, jak będę e, wchodził do Netheru, to już będę troszeczkę obeznany, co ta modyfikacja robi. A dzisiaj ja byłem trochę w szoku, bo myślałem, że a tam, a tam bajer, bajer, szmajer, a to okazało się, że nie jest taki bajer, szmajer, <laughs> jak sobie pomyślałem. Różne rzeczy się zaczynają dziać i naprawdę to jest, dla mnie to jest całkowicie coś nowość, z czym, z czym w Minecrafcie się nie spotkałem. Myślę, że pomimo tego, że nie było tych moich emocji, jak grałem, to też się miło oglądało, bo to jednak dość ciekawostka jest moim zdaniem.
Na koniec jeszcze chciałbym pokazać aktualiz- aktualizację tej Animals paczki. Zobaczcie, jakie te robaczki, jak podnoszą te skorupy ochrony skrzydeł, w środku mają małe skrzydełka. Niby mała aktualizacja, a cieszy oko. Myślę, że takiej, takiego przypadku pechu już tak szybko nie będę miał. Następnym <laughs> razem będzie lepiej. I co? I pozdrawiam i kończę ten film i do następnego filmu. Pa!